Konferencja zorganizowana na trybunach Asta Areny miała dotyczyć podsumowania dotychczasowych prac remontowych prowadzonych na stadionie. Jednak jeden z niezapowiedzianych tematów spotkania wywołał prawdziwą konsternację.
Z dniem 1 lipca stadion, na którym się znajdujemy, będzie zamknięty dla publiczności. Powodem tego jest wniosek wykonawcy robót o przejście z robotami na główną trybunę.
Te opóźnienia w pracach to zdaniem dyrektora pilskiego Mosiru Dariusza Kubickiego w dużej mierze zasługa poprzednich władz powiatu.
Inwestycja była wstrzymywana przez byłego starostę, bo to głównie jemu to zawdzięczamy. Przez 2 lata straciliśmy mnóstwo czasu i mnóstwo pieniędzy.
Tych pieniędzy straci też sporo klub żużlowy Polonia. Organizacja rozgrywek poza Piłą oznacza straty z dnia meczowego oraz ogromne dodatkowe koszty. A jakie są wstępne szacunki tych ostatnich? Mowa o nawet kilkudziesięciu tysiącach za każdy mecz.
Myślę, że bliżej 100, tak jak to się wszystko zliczy. No i oczywiście są też niższe, no mówiąc o takiej, że tak powiem, inżynierii finansowej klubu, no są też niższe przychody. No. Tak, bo to też trzeba założyć, że no, na dobre mecze wiemy, jak możemy zapełnić Asta Arenę, a zdajemy sobie sprawę, że no, nie powielimy tego wyniku na obcym stadionie.
Władze miasta podkreślają, że zależy im na rozwoju Speedwaya w Pile, o czym świadczyć mają koszty dotąd poniesione. 4,5 miliona złotych wydano do tej pory na tor, a sam remont obiektu pochłonie ponad 22 miliony złotych. Póki co ostatni mecz w tym roku na torze Asta Areny Polonia rozegra 30 czerwca z Lokomotiv Daugavpils. O tym, gdzie Pilanie będą jeździć w dalszej części sezonu, klub będzie informował na bieżąco.